Orkam braci! Popatrzcie, mamy załogę do... do naszej załogi. Co to oni tam robią? Nawet to nie jest morze, ani ocean, ani rzeka. Witajcie! Jak się nazywacie? Jestem Mit. A ja Mat. A ja Mito. Witajcie, Mat. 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 Nie. Jak... Nieważne. Macie kubity? Ja mam jeden w, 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 w mojej buzi. Co powiedziałeś, mały? Powiedział, czy mo możemy i przyjść do was z kubitem życia? Już możecie. Ekstra wyspa. Ej, słuchajcie, słuchajcie. Jeśli chcecie u nas zamieszkać, to musicie mieć jedną zasadę. Trzymacie się w grupach. Dzisiaj jesteśmy w grupach. Już zrobiliście się, a wy? Jesteśmy w statku na jakiś wypadek. A więc daję wam kubit. O, świetnie. Jak się nazywa? Kubit mocy. O, czyli wszyscy mogą się w, w nim zmiksować? O tak, daję wam już go. Słuchajcie, mam kubit. Kubit, a kto na nim jest? Zobaczę, tutaj są jacyś zieloniawi. To my jesteśmy czerwoni, to my jesteśmy. Yy, I jakiś pomarańczowy. Ktoś pomarańczowy? A, no go on. I to wszyscy? Nie wiedziałam, że tak no, krótko. Dobra, a więc kiedy... Dobra, opowiedzieć wam naszą historię? O tak, o tak, posłuchamy. To było tak. Żyliśmy w zgodzie, wszystko było dobrze, aż tu nagle coś czarnego wyszło. Nie wiedziałam, co to jest. Aż tu nagle... Niks, niks, niks. Co to tak? Co to tak mówi Nix, Nix? Nix, Nix, Nix! Nixele! Lizersie, zniszcz ich! Nie, mix. A więc musimy zrobić miksa. Tutaj jesteś zielony i jeszcze pomarańczowy! Lizersie! Chodź tutaj, jesteś nam potrzebny! Na trzy, raz, dwa. Miks! Słuchajcie, to najlepszy miks, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Pozbędziemy się tych nikseli. Niksele, powiedzcie a. Haha, pozbyli się tych nikseli.